Zadanie piąte. Dane są wielomiany w od x oraz p od x. I musimy policzyć wielomian w od x plus p od x, czyli je po prostu do siebie dodać. Zadanie z tych raczej takich fajniejszych, a nawet bardzo fajnych. Teraz już niestety teraz, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty wzwyż, takie zadania się raczej nie pojawiają. Rzadziej, bo to jest zbyt słodkie zadanie. Wystarczy za w od x, tego tutaj w od x. My wiemy, że on jest równy tyle, więc to tutaj wstawiamy. No to sru. Ups. O, już mamy to. Minus dwa x do trzeciej plus pięć x kwadrat minus trzy. To jest nasz w od x. I teraz p od x wstawiamy. Nasz p od x to jest przecież to. Czyli wstawiamy, o, dokładnie dwa x kwadrat. No i tu jest dodawanie, więc bez problemu możemy sobie dodać plus dwa x do trzeciej plus dwanaście x. Teraz redukujemy wyrazy podobne. Co tu jest podobne? No możemy sobie to podkreślić w sumie. Minus dwa x do trzeciej i plus dwa x do trzeciej. Na pewno się skasuje. No i zobaczcie, że tyle. Tu nie ma żadnych innych rzeczy, które można skrócić. No i zostaje pięć x kwadrat plus dwanaście x minus trzy. No i po robocie. Odpowiedź A.